Tak mieszka typowa rodzina w naszym rejonie. To jest dom taki największy, prawdopodobnie sypialnia, gdzie śpią rodzice. Tutaj pokażę jeszcze, to jest kuchnia. To jest kuchnia i w środku zajrzymy. O, gotują na palenisku i kilka najprostszych sprzętów. Jakiś garnek, jakiś kontener na wodę, do siedzenia wiaderko i tyle. To jest kuchnia na wiosce. I dookoła rośnie kukurydza. Piękna w tym roku się udała. Deszcze padały wystarczająco. Tak, i tutaj cała zagroda. To jest właściciel. A to jest łazienka. Toaleta. I tutaj dalsza część takiego pola, ogrodu. Piękna kukurydza i dynia poniżej. Tutaj są jadalne nie tylko owoce dyni, ale także i liście. Wszystko się przyda. Właściciel tej zagrody jest jednym z naszych pracowników budowniczych naszej szkoły. Tu dalsza część ogródka. Te roślinki to się nazywają ntoyo. A one są jak orzeszki ziemne. Korzonki tworzą takie bulwy, które są jadalne. A to jest kasawa. Kasawa jest bardzo bogata, bo tutaj można jeść i liście, i korzenie. Z korzeni robi się mąkę. I z mąki gotuje się taką potrawę, która jest no jak ziemniaki, jak taka mąka z kukurydzy, tak samo się robi z kasawy. No i piękna kukurydza.
To jest masuku tree, drzewo, które się nazywa masuku. Ma owoce, to nie jest w tej chwili sezon, ale są bardzo lubiane przez ludzi owoce. Słodkie, no i takie aromatyczne. To drzewo służy, jak widzę, też jako kurnik do spania dla lokalnych kur. One sobie tutaj się wspinają i śpią na drzewie. Są bezpieczne, są bezpieczne. W tej chwili ich nie widać, gdzieś tu się porozchodziły między tą kukurydzą. Ale przeciętna rodzina jest w stanie trzymać kilka, czasem kilkanaście kur. To taki dobytek. O! I są. Złapałam kilka tutaj.